Kraków tonął w deszczu tego jesiennego wieczoru. Krople wody uderzały o szyby starej kamienicy przy ulicy Floriańskiej, tworząc monotonny, lecz kojący dźwięk. W małym, skromnie urządzonym mieszkaniu na poddaszu Marek Nowak siedział przy kuchennym stole, przeglądając kolejne oferty pracy w świetle starej lampki. Dwudziestoośmioletni mężczyzna o ciemnych, nieco przydługich włosach i zmęczonych oczach był zdeterminowany, by znaleźć pracę, która pozwoliłaby mu wyrwać się z kręgu biedy, w którym się wychował. Czy mógł wtedy przewidzieć, że za dziesięć lat będzie jednym z najbardziej rozpoznawalnych przedsiębiorców w Polsce? Zostań do końca, by odkryć niezwykłą historię człowieka, który pokonał wszystkie przeciwności losu. Znowu nic, westchnął, odrzucając kolejny wydruk oferty pracy z ogłoszeniem wymagane minimum pięć lat doświadczenia. Jak miał zdobyć doświadczenie, skoro nikt nie chciał dać mu szansy? Marek był synem prostych ludzi z małej wsi pod Krakowem. Jego ojciec pracował w fabryce, matka dorabiała jako sprzątaczka. Od dziecka słyszał od rówieśników i sąsiadów: nigdy nie będziesz nikim, biedaku. Te słowa, zamiast go złamać, rozpaliły w nim determinację, która pchała go naprzód. Dzięki ciężkiej pracy i uporowi ukończył studia informatyczne, ale znalezienie dobrej pracy okazało się trudniejsze niż przypuszczał. Wtem rozległo się pukanie do drzwi. Otwarte, zawołał Marek, nie odrywając wzroku od komputera. Do mieszkania wszedł Piotr, jego najlepszy przyjaciel jeszcze z czasów liceum. Wysoki, dobrze zbudowany mężczyzna z charakterystycznym uśmiechem, który zawsze potrafił podnieść Marka na duchu. Widzę, że jak zwykle zakopany w papierach, powiedział Piotr, ściągając mokrą kurtkę. Przyniosłem piwo i mam wiadomość, która może cię zainteresować. Marek spojrzał na niego z mieszanką zmęczenia i ciekawości. Słucham uważnie, szczególnie jeśli to coś związanego z pracą. Piotr usiadł naprzeciw niego, otwierając dwa piwa. Pamiętasz Adama Kowalskiego? Tego gościa, z którym robiliśmy ten projekt na studiach? Marek przytaknął. Adam był jednym z tych studentów, którzy zawsze mieli wszystko. Pieniądze, kontakty, pewność siebie. Pochodził z zamożnej rodziny właścicieli sieci sklepów odzieżowych Kowalski Fashion. Otwiera startup, kontynuował Piotr. Coś związanego z e-commerce i sztuczną inteligencją. Szuka ludzi do zespołu. Wspomniałem mu o tobie, a on powiedział, że możesz wpaść na rozmowę. Marek uniósł brwi w zdziwieniu. Serio? Adam Kowalski chce się ze mną spotkać?
W jego głosie brzmiała mieszanka niedowierzania i nadziei. Jutro o czternastej w ich nowym biurze przy rynku głównym, potwierdził Piotr. To twoja szansa, stary, nie zmarnuj jej. Następnego dnia Marek stał przed imponującą kamienicą przy rynku głównym, ubrany w najlepszą koszulę, jaką posiadał, lekko wyprasowaną, choć nieco już zniszczoną. Czuł, jak serce bije mu w piersi, gdy naciskał dzwonek do drzwi z eleganckim szyldem Kowalski Tech. Drzwi otworzyły się, a w progu stanął Adam, wysoki, szczupły mężczyzna o jasnych włosach i pewnym spojrzeniu. Ubrany był w markowy garnitur, który prawdopodobnie kosztował więcej niż całe wyposażenie mieszkania Marka. Marek, dobrze cię widzieć po tych wszystkich latach, powiedział Adam z uśmiechem, który nie sięgał oczu. Wejdź, porozmawiamy. Biuro było nowoczesne i minimalistyczne. Białe ściany, szklane biurka, najnowszy sprzęt komputerowy. Marek czuł się nieco nieswojo w tym sterylnym, luksusowym otoczeniu. Adam poprowadził go do sali konferencyjnej, gdzie czekało już kilku innych mężczyzn w garniturach. Przedstawił ich jako inwestorów i współzałożycieli. Rozmowa rozpoczęła się od standardowych pytań o wykształcenie i doświadczenie Marka. Odpowiadał szczerze, nie ukrywając faktu, że choć ma solidne wykształcenie, brakuje mu praktycznego doświadczenia w branży. Widzisz, Marek, powiedział w końcu Adam, opierając się wygodnie na krześle. Szukamy kogoś, kto od razu wskoczy na głęboką wodę. Kogoś z doświadczeniem, kontaktami, znajomością branży od podszewki. Rozumiem, odpowiedział Marek, czując rozczarowanie, ale starając się tego nie okazać. Ale jestem gotów uczyć się szybko. Zawsze taki byłem. Adam wymienił spojrzenia z pozostałymi mężczyznami, po czym kontynuował z lekkim uśmiechem. Myślę, że moglibyśmy znaleźć dla ciebie miejsce. Jako stażysta na początek. Bez wynagrodzenia, oczywiście, ale to świetna okazja, żeby zdobyć to doświadczenie, którego tak potrzebujesz. Marek poczuł, jak coś w nim pęka. Staż bez wynagrodzenia, jak miałby się utrzymać? To była propozycja dla kogoś, kogo stać na luksus nieotrzymywania pensji. Kogoś takiego jak Adam, nie jak on. Doceniam propozycję, odpowiedział, powoli ważąc słowa, ale szukam pracy na pełen etat, z wynagrodzeniem. Muszę się z czegoś utrzymać. Adam westchnął, jakby rozczarowany jego odpowiedzią. Rozumiem. Cóż, gdybyś zmienił zdanie, daj znać. Ale szczerze? W tej branży bez doświadczenia i kontaktów trudno będzie ci się przebić. Uśmiechnął się, ale w jego oczach pojawiło się coś zimnego. Niektórzy po prostu startują z lepszej pozycji, wiesz?
Marek poczuł, jak gniew miesza się w nim z upokorzeniem. Podziękował za spotkanie i wyszedł, czując na plecach spojrzenia Adama i jego wspólników. Deszcz wciąż padał, gdy szedł przez rynek, nie zwracając uwagi na turystów robiących zdjęcia sukiennicom. W jego głowie kiełkował plan, szalony, ryzykowny, ale jego własny. Jeśli oni nie dadzą mi szansy, pomyślał, sam ją sobie stworzę. Tego wieczoru w swoim małym mieszkaniu Marek otworzył pusty dokument w edytorze tekstu i zaczął pisać biznesplan. Nazwa projektu? Nowa firma kropka p l. Platforma łącząca małych przedsiębiorców z klientami, wykorzystująca algorytmy A I do personalizacji ofert. Pomysł, który nosił w głowie od miesięcy, ale bał się realizować bez wsparcia i doświadczenia. Teraz albo nigdy, pomyślał, gdy nad ranem skończył pierwszą wersję biznesplanu. Następnego dnia zamierzał zacząć szukać inwestorów, choćby miał zapukać do każdych drzwi w Krakowie. Jeśli chcesz wiedzieć, co wydarzyło się dalej, zostaw subskrypcję i komentarz. Twoje wsparcie motywuje mnie do tworzenia więcej inspirujących historii. Kolejne miesiące były dla Marka niczym emocjonalny roller coaster. Jego pomysł, platforma nowa firma kropka p l, spotkał się z serią odmów ze strony potencjalnych inwestorów. Za duże ryzyko, brak doświadczenia w zarządzaniu, rynek jest już nasycony, słyszał za każdym razem. Ale każda odmowa tylko wzmacniała jego determinację. W międzyczasie podjął pracę jako barista w kawiarni Literacka przy ulicy Grodzkiej, by opłacić rachunki. Wstawał o piątej rano, pracował do drugiej, a potem spędzał każdą wolną chwilę na dopracowywaniu swojego projektu i szukaniu możliwości finansowania. Przełom nastąpił niespodziewanie, w najmniej oczekiwanym momencie. Pewnego deszczowego popołudnia do kawiarni wszedł starszy mężczyzna o siwych włosach i przenikliwym spojrzeniu. Zamówił espresso i usiadł przy stoliku przy oknie, wyciągając laptop. Marek zauważył, że mężczyzna przegląda jakieś wykresy i dokumenty finansowe. Proszę, to na koszt firmy, powiedział Marek, przynosząc mężczyźnie kawiasty ciastko. Wygląda pan, jakby miał ciężki dzień. Mężczyzna spojrzał na niego ze zdziwieniem, po czym uśmiechnął się lekko. Dziękuję. To miły gest. I tak, dzień jest wymagający. Przedstawił się jako Tadeusz Wiśniewski, emerytowany przedsiębiorca, który teraz doradza młodym firmom.
Rozmowa, która się wywiązała, całkowicie zmieniła trajektorię życia Marka. Tadeusz okazał się nie tylko doświadczonym biznesmenem, ale także człowiekiem, który sam zaczynał od zera i rozumiał trudności, z jakimi mierzą się młodzi ludzie bez koneksji i kapitału. Masz odwagę i determinację, powiedział Tadeusz, gdy Marek opowiedział mu o swoim pomyśle. To więcej warte niż wszystkie koneksje świata. Powiedz mi więcej o tym projekcie. Przez kolejne godziny, już po zamknięciu kawiarni, Marek przedstawiał swój biznesplan, a Tadeusz zadawał przenikliwe pytania, wskazywał słabe punkty i sugerował ulepszenia. Na koniec spotkania podał Markowi swoją wizytówkę. Zadzwoń do mnie jutro, powiedział. Chcę ci kogoś przedstawić. Tym kimś okazała się być Anna Kowalczyk, trzydziestokilkuletnia kobieta sukcesu, która zarządzała funduszem inwestycyjnym specjalizującym się we wspieraniu startupów technologicznych. Po trzech spotkaniach i setkach pytań Anna zgodziła się zainwestować pięćset tysięcy złotych w projekt Marka. Nie daję tych pieniędzy wyłącznie ze względu na twój pomysł, powiedziała Anna podczas podpisywania umowy. Daję je, bo wierzę w ciebie, w twoją determinację i uczciwość. Nie zawiedź mnie. Z kapitałem początkowym w ręku Marek mógł w końcu wynająć małe biuro przy ulicy Szewskiej i zatrudnić dwóch programistów, Łukasza i Karolinę, utalentowanych absolwentów informatyki, którzy uwierzyli w jego wizję. Pierwszy rok działalności był trudny. Długie godziny pracy, niekończące się problemy techniczne, strach przed porażką. Ale powoli, bardzo powoli, nowa firma kropka P L zaczęła zdobywać pierwszych klientów. W drugim roku działalności platforma obsługiwała już ponad trzysta małych firm z Krakowa i okolic. W trzecim roku liczba ta wzrosła do tysiąca, a zespół powiększył się do dziesięciu osób. Marek przestał być tylko tym ambitnym chłopakiem z biednej rodziny. Stał się przedsiębiorcą, którego zaczęto zauważać w lokalnych mediach biznesowych. Piątego roku nowa firma kropka P L została wykupiona przez międzynarodową grupę inwestycyjną za kwotę, która pozwoliła Markowi spłacić wszystkie długi, godziwie wynagrodzić swój zespół i zacząć myśleć o nowych projektach. Z dnia na dzień stał się milionerem, ale sukces finansowy nie zmienił jego podejścia do życia i biznesu. Pamiętał, jak to jest zaczynać od zera, bez wsparcia i kontaktów. Dlatego założył fundację Nowy Start, która pomagała młodym ludziom z biednych rodzin w realizacji ich biznesowych pomysłów.
Pewnego dnia, przeglądając aplikację do programu stypendialnego fundacji, natknął się na nazwisko, które natychmiast rozpoznał – Kowalski. Syn Adama Kowalskiego, tego samego, który lata temu oferował mu bezpłatny staż, ubiegał się o wsparcie dla swojego projektu technologicznego. Marek zamyślił się. Firma Adama, Kowalski Tech, nie odniosła spodziewanego sukcesu. Po kilku latach działalności upadła, a Adam musiał sprzedać większość rodzinnego majątku, by spłacić długi. Jego syn, w przeciwieństwie do ojca, nie miał teraz żadnych przywilejów. Zaczynał od zera, tak jak kiedyś Marek. Po długim namyśle Marek zaakceptował aplikację młodego Kowalskiego. Nie z zemsty czy satysfakcji, ale z przekonania, że każdy zasługuje na szansę, niezależnie od historii swoich rodziców. Karma wraca, pomyślał, podpisując dokument, ale my nie musimy być jej narzędziami. Minęło dziesięć lat od dnia, w którym nowa firma P L została sprzedana, a Marek rozpoczął nowy rozdział swojego życia. Z człowieka walczącego o przetrwanie stał się wpływowym przedsiębiorcą, aniołem biznesu i mentorem dla młodych startupowców. Jego fundacja Nowy Start pomogła setkom młodych ludzi z niezamożnych rodzin zrealizować ich biznesowe marzenia. Ale mimo sukcesu Marek nigdy nie zapomniał, skąd pochodzi. Regularnie odwiedzał swoją rodzinną wieś pod Krakowem, wspierał lokalną społeczność i utrzymywał skromny styl życia, który zaskakiwał wielu w biznesowym świecie przyzwyczajonym do ostentacyjnego luksusu. Pewnego jesiennego dnia, gdy liście na drzewach przybierały złote i czerwone barwy, Marek otrzymał nietypową wiadomość. Sieć sklepów odzieżowych Kowalski Fashion, należąca kiedyś do rodziny Adama, była wystawiona na sprzedaż. Firma, niegdyś symbol luksusu i statusu, popadła w finansowe tarapaty po serii nieudanych decyzji biznesowych. Marek długo zastanawiał się nad tą informacją. Kupno Kowalski Fashion nie miało biznesowego sensu. Nie znał się na modzie ani handlu detalicznym. Ale coś w tej sytuacji nie dawało mu spokoju. Może to była szansa, by zamknąć pewien rozdział jego życia? Po kilku dniach rozważań i konsultacji ze swoimi doradcami, Marek podjął decyzję. Złożył ofertę kupna sieci sklepów Kowalski Fashion. Oferta została szybko zaakceptowana. Nie było wielu chętnych na przejęcie podupadającej firmy.
Tydzień później Marek siedział w luksusowym biurze przy ulicy Lubicz, naprzeciwko Adama Kowalskiego, tego samego człowieka, który lata temu powiedział mu, że niektórzy po prostu startują z lepszej pozycji. Adam wyglądał na znacznie starszego, niż wskazywałby na to jego wiek. Stres związany z finansowymi problemami odcisnął swoje piętno na jego twarzy. Więc to ty jesteś tajemniczym kupcem, powiedział Adam, gdy prawnik przedstawił im dokumenty do podpisu. W jego głosie brzmiało zmęczenie, ale i nuta goryczy. Los lubi ironię, prawda? Marek spojrzał mu prosto w oczy. Nie kupiłem twojej firmy z zemsty, jeśli o to pytasz. A dlaczego w takim razie? Adam wydawał się szczerze zaciekawiony. Marek zastanowił się przez chwilę. Powiedziałeś mi kiedyś, że niektórzy startują z lepszej pozycji. Miałeś rację, ale pozycja startowa to nie wszystko. Liczy się też droga, którą wybieramy i ludzie, którym pomagamy po drodze. Adam milczał, przetrawiając te słowa. Co zamierzasz zrobić z firmą? Zapytał w końcu. Przekształcić ją, odpowiedział Marek. Sklepy będą nadal istnieć, ale pod nową marką. Nowy Start Fashion. Będziemy sprzedawać ubrania w przystępnych cenach, zaprojektowane przez młodych, początkujących projektantów. siedemdziesiąt procent zysków pójdzie na fundację, która pomaga młodym ludziom bez środków i koneksji rozwijać swoje talenty. Adam pokiwał głową. Na jego twarzy pojawił się cień uśmiechu. To, to brzmi jak dobry plan. Mam jeszcze jedną propozycję, kontynuował Marek. Twój syn, Michał, otrzymał stypendium z mojej fundacji dwa lata temu. Robi świetną robotę ze swoim startupem edukacyjnym. Potrzebuje doświadczonego doradcy biznesowego. Kogoś, kto zna wzloty i upadki. Myślę, że mógłbyś być dla niego cennym mentorem. Adam spojrzał na niego z niedowierzaniem. Chcesz, żebym doradzał własnemu synowi? Po tym, jak doprowadziłem firmę rodzinną do upadku? Właśnie dlatego, odparł Marek. Nikt nie nauczy go lepiej, jak unikać pułapek, w które sam wpadł. Porażka to najlepszy nauczyciel, jeśli umiesz wyciągnąć z niej lekcję. Po chwili milczenia Adam skinął głową. Zastanowię się nad tym. Gdy dokumenty zostały podpisane, a prawnik wyszedł, zostawiając ich samych, Adam zwrócił się do Marka z niepewnym uśmiechem. Wiesz, kiedy usłyszałem, że to ty kupujesz firmę, byłem pewien, że robisz to z zemsty, że przyszedłeś, by powiedzieć, a nie mówiłem i cieszyć się moim upadkiem.
Marek potrząsnął głową. Życie jest zbyt krótkie na zemstę i zbyt cenne, by marnować je na udowadnianie czegoś ludziom, którzy kiedyś w nas nie wierzyli. Adam wyciągnął rękę. Dziękuję za lekcję, której właśnie mi udzieliłeś. Marek uścisnął jego dłoń, czując, jak zamyka się pewien rozdział jego życia. Nie chodziło już o dorastanie w biedzie, o upokorzenia, o słowa „nigdy nie będziesz nikim, biedaku”. Chodziło o to, kim stał się mimo tych wszystkich przeciwności i kim mógł się jeszcze stać. Wychodząc z biura, Marek zadzwonił. Do Piotra, swojego przyjaciela, który lata temu przyniósł mu wiadomość o rozmowie kwalifikacyjnej u Adama. Pamiętasz, jak mówiłeś, żebym nie zmarnował szansy na rozmowę u Kowalskiego? Zapytał, gdy Piotr odebrał. Oczywiście, zaśmiał się Piotr, choć to chyba nie była jednak taka świetna szansa, co? Wręcz przeciwnie, odpowiedział Marek z uśmiechem. To była dokładnie taka szansa, jakiej potrzebowałem, tylko nie w taki sposób, jak myśleliśmy. Był piękny, słoneczny dzień czerwcowy, gdy Marek Nowak stał na scenie nowo otwartego Centrum Innowacji i Przedsiębiorczości w Krakowie. Przed nim siedziało ponad trzysta osób, przedsiębiorców, inwestorów, studentów i dziennikarzy. Wszyscy przybyli, by usłyszeć przemówienie człowieka, który w ciągu dekady przeszedł drogę od początkującego programisty bez koneksji do jednego z najbardziej wpływowych przedsiębiorców w Polsce. Gdyby ktoś powiedział mi piętnaście lat temu, że będę tu dziś stał przed wami wszystkimi, prawdopodobnie roześmiałbym mu się w twarz, zaczął Marek, wywołując lekki śmiech wśród publiczności. Pochodzę z rodziny, gdzie sukces definiowano jako znalezienie stabilnej pracy na etacie. Dorastałem, słysząc, że ludzie tacy jak ja, bez pieniędzy, bez koneksji, bez pleców, nie mają szans wybić się ponad przeciętność. Zrobił krótką pauzę, patrząc na twarze młodych ludzi siedzących w pierwszych rzędach, stypendystów Fundacji Nowy Start, ale stoi przed wami żywy dowód, że to nieprawda. Że w dzisiejszym świecie przy odpowiedniej determinacji, ciężkiej pracy i odrobinie szczęścia możliwe jest przełamanie barier klasowych i stworzenie czegoś, co naprawdę zmienia życie innych ludzi. W trakcie przemówienia Marek opowiedział całą swoją historię, od trudnego dzieciństwa, przez upokarzającą rozmowę kwalifikacyjną u Adama Kowalskiego, po spotkanie z Tadeuszem Wiśniewskim, które zmieniło wszystko. Mówił o wzlotach i upadkach, o nocach spędzonych przed komputerem, o chwilach zwątpienia i momentach triumfu.
Ale najważniejszą lekcją, jaką wyniosłem z całej tej podróży, kontynuował, jest to, że prawdziwy sukces nie mierzy się stanem konta czy liczbą firm, które posiadasz. Mierzy się wpływem, jaki masz na życie innych ludzi, możliwościami, które tworzysz dla tych, którzy idą twoim śladem. W ostatnim rzędzie, niemal niezauważony przez innych uczestników, siedział Adam Kowalski. Przyszedł bez zaproszenia, zaciekawiony człowiekiem, który kupił jego upadającą firmę tylko po to, by przekształcić ją w platformę pomocy dla młodych talentów. Słuchał uważnie każdego słowa Marka, od czasu do czasu kiwając głową. Po zakończeniu oficjalnej części konferencji, gdy ludzie gromadzili się wokół Marka, by zamienić z nim kilka słów lub zrobić zdjęcie, Adam dyskretnie wycofał się w stronę wyjścia. Ale Marek go zauważył. Adam! Zawołał, przepraszając otaczających go ludzi i podchodząc do byłego właściciela Kowalski Fashion. Cieszę się, że przyszedłeś. Adam uśmiechnął się niepewnie. Ciekawe przemówienie, bardzo inspirujące. Jak idzie mentoring u Michała? Zapytał Marek. Zaskakująco dobrze, przyznał Adam. Okazuje się, że mam mu więcej do zaoferowania niż myślałem. A on ma fantastyczne pomysły, naprawdę fantastyczne. Nie dziwi mnie to, odpowiedział Marek. Talent często jest dziedziczny, tylko czasem potrzebuje innych warunków, by w pełni rozkwitnąć. Adam skinął głową, po czym zawahał się przez moment. Wiesz, myślałem dużo o naszej rozmowie sprzed lat, o tym, jak cię potraktowałem. Żałuję tego. To już przeszłość, odparł Marek. Wszyscy popełniamy błędy. Ważne jest, czego się z nich uczymy. I właśnie dlatego chciałbym ci coś zaproponować, kontynuował Adam. Michał i ja pracujemy nad nowym projektem edukacyjnym. Platformą, która uczy dzieci z mniej uprzywilejowanych środowisk podstaw programowania i przedsiębiorczości. Przyda nam się partner z doświadczeniem i z sercem we właściwym miejscu. Marek spojrzał na niego zaskoczony. Brzmi interesująco. Chętnie usłyszę więcej. Świetnie. Adam wyraźnie się ożywił. Co powiesz na kawę w przyszłym tygodniu? We wtorek, w tej małej kawiarni przy Floriańskiej. Wiesz, tej, gdzie pracowałeś kiedyś jako barista? Marek roześmiał się. Kawiarnia literacka? Nadal istnieje? Owszem. I serwują teraz najlepsze ciastko z rabarbarem w całym Krakowie.
W takim razie do zobaczenia we wtorek, potwierdził Marek. Gdy Adam odszedł, Marek stał przez chwilę zamyślony. Koło się zamknęło. Człowiek, który kiedyś powiedział mu, że niektórzy po prostu startują z lepszej pozycji, teraz przyszedł do niego po partnerstwo. Nie jako błagający o pomoc, ale jako równy współpracownik, mający coś wartościowego do zaoferowania. To było ostateczne potwierdzenie tego, co Marek zawsze wiedział, ale co wielu ludzi wciąż musiało się nauczyć. Że wartość człowieka nie jest określona przez jego pochodzenie, stan konta czy koneksję, ale przez jego charakter, etykę, pracy i zdolność do podnoszenia się po upadkach. Wychodząc z budynku konferencyjnego, Marek minął grupkę młodych ludzi, stypendystów jego fundacji, którzy entuzjastycznie dyskutowali o swoich projektach. Zatrzymał się na moment, by ich posłuchać i poczuł, jak jego serce napełnia się nadzieją. To oni byli jego prawdziwym dziedzictwem, nie firmy, które zbudował, nie majątek, który zgromadził, ale możliwości, które stworzył dla innych. Nigdy nie będziesz nikim, biedaku, mówili mu kiedyś. A dziś? Dziś kupował firmy takie jak ta, która kiedyś odrzuciła go z pogardą. Ale co ważniejsze, tworzył świat, w którym takie słowa traciły moc. Świat, w którym każdy, niezależnie od swojego punktu startowego, miał szansę sięgnąć gwiazd. I to był jego największy sukces. Jeśli poruszyła cię ta historia, pozostaw subskrypcję, komentarz i podziel się nią z innymi. Twoje wsparcie pozwala mi tworzyć więcej inspirujących opowieści, które pokazują, że zawsze warto walczyć o swoje marzenia, niezależnie od przeciwności losu.